Siemaneczko, witam was w kolejnym odcineczku z Jacka Smitha. Tak, mamy nowy cannonball, odblokowaliśmy właśnie, więc no cóż, lecimy. Zobaczymy, co teraz tutaj będzie za przygoda. No, kamienne. O Jezu, ile kamiennych. <laughs> Czy mamy coś na kamienne? Kamienne, kamienne, kamienne. Dobra, bierzemy to. Shield kamienny. No, ciężko. Dobra, tutaj coś mamy kamiennego. Wzięliśmy już. Pool na kamienne. No, nie możemy. Guard na kamienne. Mamy coś? Nie. Caps. Kapsułki. No dajcie mi kapsułkę. Dobra, mamy. Pięknie. No to możemy teraz wyjść. Weźmy sobie tutaj design. Design mamy tutaj. O, właśnie. Ten jest piękny. Nawet. Dobra, czyli już wiemy, co tutaj trzeba będzie. Pyk od razu. Nawet nie patrzę, co on tutaj mi pokazuje. Dobra, masz tutaj od razu. O. Mm. No i lecimy od razu. Trzeba to napełnić tym powietrzem. Dobra, ty chcesz miecz. Mieczyk. Weźmiemy ci tutaj, damy ze kryształów. Niech będzie. Dobra. Przyspieszyliśmy troszeczkę. Troszeczkę tylko. Nie za bardzo, więc tu będziesz miał broń taką ładną. Naprawdę ładną. Pyk, postaramy się teraz. Pyk, dobra. Ty chcesz też <clears throat> to. No dobra, no to kolejne. Tylko teraz z golda ci weźmiemy, zrobimy. Tutaj mogę lecieć dalej. Pyk. Tu na końcu. Tu na końcu. Tu na końcu. Tu niech będzie też tu. Tu kolejny. Tu kolejny. Tu. Mam nadzieję, że się wyrobię. Pyk, ok. Tu mogliśmy sobie od razu właśnie się wyrobić. Więc mieczyk też będziesz miał bardzo fajny. Zrobiony. Ty chcesz mieć tutaj trójząb. No to proszę cię bardzo, będziesz miał trójząb. Trójząb golda. Może być, musi być. Nie ma innego wyjścia. Więc od razu mi tutaj też dawaj tego pula. Pociągnęliśmy to pięknie. Ty będziesz chciał mieczyk. Dobra, najpierw mieczyk jeden zrobimy.
Pięknie. Mieczyk teraz na kamienne. Nie mamy. Uuu, dobra. To trzeba będzie na y, złoto. Hmm, mamy na szczęście, mamy na kamień. Mamy na kamień. Bak, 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 bak. Dobra. Więc ty będziesz chciał to. No i na kamień możemy tutaj zrobić to. Perfekt. Dobra, więc teraz tylko miecz. No. Ale zanim miecz zrobimy, to muszę trójząb. Dobra, teraz tak, mieczyk. Bierzemy ten Falcon z golda. Tak. E, dobra, tutaj możemy sobie zrobić z kamienia. Pyk. Pięknie. No i teraz możemy tutaj dać hapek. Perfekcja. A i nie ten dałem. Dobra, może być. Masz. Masz i idź mi stąd. Praktycznie. Bo tobie będę potrzebować to zrobić. Aksa. Ale tobie zrobimy z sztila. Dobra, ten goldowy. Pyk. Pyk. No z golda to mi nie wyjdzie na stówę. Dobra, muszę wyjść, bo muszę tutaj wylać tego golda. Kolejnego. To chyba był miecz, co nie? Tak, tutaj był miecz. Dobra, więc tutaj jeszcze mogę dokończyć. Dobra, tutaj wróćmy, bo tutaj trzeba wylać. Już coraz lepiej to idzie wszystko. W dobrą stronę, powiem wam tak szczerze. W miarę, żeby było to równo. Aha, czyli mamy wszystko tutaj gotowe. Tu możemy wam dać to. Pyk. A do tego tutaj weźmiemy, damy to. No i zakończymy tutaj ładnie tym. Nie jest to może jakiś super, ale jest aks ładny. Dobra.
Mamy Greata. Czy mamy coś jeszcze? Nie. Mamy tylko na to. Trójząb. Zwykły. Damy. Damy ci troszeczkę tutaj H P K do tego. Zwykły. Zwykły badyl. I zwykłe nakrycie. Tak średnio weszło. No ale jest. Więc zostały nam tylko te dwa. Tak. Tak. No i zwykły taki z perfekcją. Prawie co do joty. Konstrukcja no kiepska trochę wyszła. No i mieczyk. Dobra, niech będzie tak. No i na mieczyku no nic tutaj nie uznamy zbytnio. Muszę dać ci zwykły praktycznie. Najzwyklejszy ci zrobić. Na good jeszcze wszystko. Nie, osiemdziesiąt będzie? dziewięćdziesiąt, no chociaż tyle. Dobra, ile zarobiliśmy? czterdzieści osiem, więc tam troszeczkę się obluźniłem w niektórych momentach. No ale teraz mamy tutaj lepszy cannonball, który nam tutaj troszeczkę więcej da. Dobra. Możemy teraz tutaj lecieć. Ogień. Oczywiście wiem, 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 że tutaj będę musiał. Więcej siły tutaj tam daję. A i zepsułem to. Nie popatrzyłem się. Dobra, mamy tak, podpalenie. No, więcej, więcej, więcej tych diamencików. Więcej, więcej. A i zaś nie trafiłem. No patrzcie, no człowiek by chciał, a oczywiście nie może niekiedy. Bo trzeba tutaj też pilnować innych rzeczy. No i oczywiście ja trafić chciałem. To mi nie wyszło. Czemu tamten uciekł? A, bo on miał najgorszą broń. <clears throat> No już tracę głos powoli po tych nagrywaniach. Dobra. Ciebie tutaj pokonaliśmy. Hapek oczywiście.
No prawie tego Minotaura zepsułem. Prawie. No. Ej, zepsułem troszeczkę broń. Jedną. Aby troszeczkę była dłuższa. Znaczy lepsza. To było troszeczkę lepiej. No ale cóż, też tak czasem bywa, że po prostu się nie da wszystkiego pokazać, raczej zrobić. Dobra, mamy teraz tak. Powietrzny. Powietrzny i kamienne. Roślinne. Hmm. No powiem tak, no ciężko. Ty chcesz to. Oczywiście. Zrobimy to dla ciebie, no, żeby to nie było też tak, że nie zrobię, co nie? Tylko wejdźmy tutaj do sklepu. Zobaczmy, co w ogóle możemy tutaj mieć. Hmm, shield. Gripsy. Dobra, weźmiemy tak, to. No i tutaj możemy na powietrzne. O, pięknie. Kolejny. Bierzemy tak, to. Weźmy jakiś też z kryształów. Dobra, tutaj mamy kryształ na tyle, że możemy już go wylewać od razu. No to lecimy z tym. Nie będę też tutaj tak od razu patrzył na to, że nie możemy. Musimy, koniec, nie ma tak. E, tutaj już zepsułem, to już widać. Przepraszam tych, co po prostu myślą, że ja jestem perfekcyjny, ale nie jestem. Nigdy tak nie byłem. Staram się, jak tylko mogę. Dobra, może być. Ty chcesz łuk. Dobrze, dobrze, że mamy łucznika. Dodatkową ci broń zrobimy. Taką. Pięknie. Tu mogę ci tak przyspieszyć, żeby ci tylko to wylać. Bo jak mi się uda tylko to wylać, no to będzie już i tak dobrze. Bo ty chcesz też to. Dobra. To, to, to ze sztila zrobimy tutaj. Pierwsze co robimy na wiatr. Więc jak pierdnie, to będzie od razu z wiatrem. Wiatr, kamień. Czy mamy tutaj? No i hapek nie będzie. Dobra, mamy perfekcyjny, więc sto na sto na sto. No nie, dziewięćdziesiąt osiem konstrukcja, bo zepsułem. Zepsułem tutaj dużo.
Z golda od razu. Tutaj mogę z golda wylewać. Łuk. Od razu go naciągniemy. Na szybko. Pięknie. I czy mam tutaj gripa na, na to? Nie. Ale mam na H P K. Pyk. Dobra. Tutaj możemy to zrobić. Czy tam był koziołek matołek, czy mi się tylko zdawało? Nie, tutaj był mieczyk. Dobra, ale my zanim go weźmiemy, to ja tutaj nic nie mam takiego, tylko jedynie właśnie serce. Żeby tutaj w ogóle oddać coś, żeby móc znów wziąć następny, tak? Bo jeżeli nie wezmę następnego, no to będzie ciężko. Dobra, sztil. Dobra, tutaj już będzie trochę łatwiej. Dobra, jest tak, tak, tak. Dobra, lecimy z tym, żeby to ułożyć, bo to też trzeba na czas robić, to jest właśnie najgorsze. Ja nie lubię takich właśnie czasowych rozwiązań, no ale niech będzie. Tak. Zwykły grip. I niech będzie to. Oddajemy od razu. I teraz od razu będę mógł wylewać. O, dobra. Troszeczkę spóźniłem się, ale będzie ok. Miejmy nadzieję. Mamy ten wiatrowy? Mamy. Dobra, czyli mamy tam na wiatr. Mm, grip zwykły. Great, great, great. Więc to zepsułem. Ajajajajaj. No, nie będzie kolorowo, ale będzie bojowo. Tak szczerze.
Dobra, jest dobrze. Nie jest bardzo kiepsko, jest bardzo dobrze. No i oczywiście ostatni, czyli ten, który nienawidzę robić. Pomyślmy trochę i zróbmy to perfekcyjnie. Tyle, ile się da. Więc sorry, że tak mało mówię, ale muszę tutaj się skupić na budowie. Pyk, perfekcja. Pyk. Chociaż w tym muszę być perfekcyjny. W układaniu. Więc konstrukcja dziewięćdziesiąt osiem, no można przyjąć to. Ale dobra, mamy pięćdziesiąt jeden bonusów, więc jest naprawdę dobrze. Się wyrabiamy z wszystkim. Pyk od razu. Tu pięknie, tak. Tu go złoiłem. Dobra, tu, tu. Od razu go pokopaliśmy, żeby nie było, że nie wykorzystuję po prostu rzeczy. Dobra, buściki też się przydają. Tak, tak. Tutaj, żeby też H P nam nie straciło się. Dobra, tu, tu i tu. Boost. Od razu do bicia. Buścik, bo inaczej to będzie naprawdę ciężko. Dajemy, dajemy, dajemy. Jeszcze tutaj taki boost. Dobra, mamy wszystko. Farbę jakąś znaleźliśmy. Dobra, mamy tutaj H P K, więc możliwe, że przejdziemy to. Bez żadnych tutaj problemów. Tak. No i... No mamy już małe problemy, bo już straciliśmy większość załogi. Dobra, ale to jest ostatni. To jest ostatni. Więc jak teraz go nie położę... Pięknie, położyłem go. Ładnie. No i mamy tutaj kolejną skrzyneczkę, którą właśnie zdobyliśmy. Um, zobaczmy. Zobaczmy, co teraz będzie nowego. Czy będą jacyś nowi przeciwnicy? Nie. Będzie Darg-, Dargon X. Czyli kolejny nowy Axe.
Hmm. Dobrze, piesku, powiedz mi, co tutaj mamy. Ognisty. Dużo będzie ognistych. Widzę, więc no. Ogniste, kamienne, zwykłe i inne takie rzeczy. Dobra, mamy tutaj to. Dobra, więc musimy tobie zrobić lepszy aks. Więc zobaczmy, tak, na ogień mogę to sobie wziąć. Od razu shield, na ogień nie, gripsy. Mamy poler. U. No może być ciężko, kapsułki jakieś? Nie. Hmm. Dobra, weźmy sobie właśnie tego. Trochę więcej diamentów. No i powinno nam się udać. Dobra, ty chcesz tarczę. Tarczę okrągłą zrobimy ci z golda. Dlaczego z golda? Bo mogę. Dobra, to będzie chociaż szybko. Wolę te robić niż... E, muszę zwykłym walnąć. Dobra, ty też chcesz to. No to tobie też możemy z kryształu zrobić, żeby nie było. Tu weźmiemy rączkę, damy u ognistą. Perfekcja, perfekcja. No nawet, że krzywo, ale perfekcja. Teraz wygląda jak swój chłop. Dobra, mamy tutaj to. Ty chcesz kolejny tarczę. Tarczę okrągłą. Oczywiście ze sztila ci zrobimy, żeby nie było. I tutaj możemy zrobić ci na co? Na H P. Pięknie zdążyłem. Perfekcja, dobra. Szybko, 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 bo za chwilę będzie... No jeszcze na sto procent binding zrobiłem, no to pięknie. Dobra. Szybko tutaj wylewać.
Próbuję na, na bieżąco robić. Mm, ty chcesz to, to... Nie, weźmiemy ci z tego. Zrobimy. Eee, dobra. Bo ty będziesz chciał oczywiście tamten ten młot swój. A dobrze, że przyjdę jako ostatni. Dobra, to za chwilę. Ty chcesz młotek. Znaczy młotek. To. To, to, to. Dobra, masz tutaj z aksa. Z aksa? <laughs> Jak to brzmi? Oj, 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 ale to zepsułem. Dobra, trudno. Painting. No kiepski zrobiłem painting. Trzeba trochę teraz złota pokupywać. Dobra, możemy tutaj, bo tu jest... Ten będzie bardziej mi potrzebny. Tak. I tutaj jakbym coś... Dobra, spróbujemy z water. Czy to pomoże nam troszeczkę? Yy, nie, tutaj są liście, dobra. Są? Są. Więc nie gadajcie mi, że nie ma. To możemy oddać. Konstrukcja dziewięćdziesiąt dziewięć, więc czegoś tutaj brakuje. Ale czego to ja nie wiem. Tak patrzę też na ten rysunek, żeby to w miarę miało ręce i nogi. Dobra, pięknie. Ja już tracę głos po prostu. A, good. Nie wyszła mi ta konstrukcja. Handle mi nie wyszedł. Rękojeść. No i tutaj nie mamy nic, które by było na ogień. Naprawdę, no kiepsko by było, jakbym nic nie miał. No i nic nie mam. Dobra. Tutaj handle też taki kiepski zrobiliśmy trochę. Ale konstrukcja dziewięćdziesiąt osiem jest ok. Dobra, ile zarobiliśmy? pięćdziesiąt sześć, no to piękny bonusik weszedł. Więc zobaczmy, jak tutaj nam wyjdzie walka.
Pięknie. Więcej kryształów. Musimy tutaj trochę ich sparaliżować, bo też jak będziemy tak szli, tak, tak. Dobra, tutaj tak. Tak, tak, tak. Dobra. Ja tutaj też muszę tak patrzeć na czasówkę, jak tutaj lecimy. No też bym nie chciał zbyt długich odcinków robić, a często mi się to zdarza. Dobra, mamy tutaj buścika, dostaliśmy. Nie wiem skąd. <laughs> Czy wiem skąd, no bo tutaj Kanon nam pomógł. Dobra, elektryczność, czyli go spowolniliśmy troszeczkę. Jeszcze też bym musiał w dobrym momencie tu rzucać to, bo niekiedy to jest po prostu tragedia, że nie trafiam. Także było dobrze. Pięknie. Dobra, mamy tutaj to. Jeszcze jeden kamyczek. Kamyczki szybko nam tutaj idą, więc się tutaj nie muszę martwić. Dobra, tutaj się podpalisz. Pięknie, bo jesteś z trawy. Trawicimo, dobrze, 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 że tam to znalazłem jeszcze. Bo było ciężko. Jakbym nie zdążył. Dobra, no i mamy tutaj pięknie wszystko. No i co tutaj będziemy mieć nowego? Co? Nic. <laughs> Nie no, żartuję. Pewnie coś nowego dostaliśmy. Więc zobaczmy. Zobaczmy, co będzie. Ale to już se zostawimy na następny odcineczek. Tak, następny odcineczek z Jacka Smitha będzie już niebawem na kanale, więc zostawcie łapeczkę, komentarz, no i subika. Jeżeli chcecie więcej Jacka, piszcie komentarze, więc to tyle. Trzymajcie się. Bajos i hejos.